Drodzy widzowie, od trzydziestego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Polsce wejdzie w życie coś bardzo ważnego, na co tysiące rodzin czekały, niekiedy od dziesięcioleci. Chodzi o reformę tego, co potocznie nazywa się rentą wdowią. To nie jest kolejna techniczna korekta ukryta w systemie prawnym, nie jest to kolejna cyfra na kartce papieru. To głęboka zmiana, która bezpośrednio dotyka osoby, które straciły współmałżonka i nagle znalazły się w trudnej sytuacji finansowej. Dla wielu śmierć partnera to nie tylko tragedia emocjonalna, ale także finansowa, ponieważ dochód gospodarstwa domowego, który kiedyś składał się z dwóch emerytur lub dwóch źródeł utrzymania, nagle spada o połowę. Do tej pory system działał w sposób, który wielu uważało za niesprawiedliwy, przestarzały i oderwany od realiów współczesnego życia. Od końca października dwa tysiące dwudziestego piątego roku wszystko to się zmienia. Ustawa wprowadza nowe podejście, które ma na celu zapewnienie większej sprawiedliwości, godności i stabilności w życiu wdów i wdowców w całym kraju. Pozwólcie, że wyjaśnię jasno, jak to wyglądało wcześniej i jak będzie wyglądać po reformie. Do tej pory przepisy były dość sztywne. W przypadku śmierci jednego z małżonków, małżonek pozostający przy życiu miał zasadniczo dwie możliwości wyboru. Mógł zatrzymać swoją emeryturę, która mogła być skromna, albo z niej zrezygnować i zamiast tego otrzymywać osiemdziesiąt pięć procent emerytury, którą pobierał zmarły partner. Nie było możliwości połączenia tych dwóch świadczeń, ani możliwości pobrania części z obu. Oznaczało to w praktyce, że wiele rodzin traciło ogromne sumy pieniędzy, które wspólnie zarobili przez dekady pracy. Wyobraźcie sobie parę, w której oboje partnerzy ciężko pracowali przez całe życie, oboje odprowadzali składki do systemu emerytalnego, oboje płacili podatki. Potem jedno z nich umiera i nagle połowa tego wysiłku po prostu znika. Krytycy od dawna argumentowali, że taki układ był fundamentalnie niesprawiedliwy i nie odzwierciedlał prawdziwej rzeczywistości, w jakiej pary budują wspólne życie i wspólną przyszłość finansową. Teraz, począwszy od trzydziestego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, sytuacja zmienia się diametralnie. Nowe prawo wprowadza zasadę częściowej integracji. To prawdziwy przełom. Zgodnie z nowymi przepisami, małżonek pozostający przy życiu nie będzie już zmuszony do wyboru jednej emerytury i rezygnacji z drugiej. Zamiast tego będzie mógł zachować w całości swoją własną emeryturę i dodatkowo otrzymywać część emerytury zmarłego partnera. Będą dwie możliwe opcje, a małżonek pozostający przy życiu zdecyduje, która z nich jest dla niego korzystniejsza. Pierwsza opcja pozwala mu zachować sto procent własnej emerytury i dodać pięćdziesiąt procent emerytury zmarłego partnera. Druga opcja pozwala na odwrotny scenariusz, sto procent emerytury zmarłego partnera plus pięćdziesiąt procent swojej własnej. Wybór należy wyłącznie do osoby pobierającej świadczenie, co daje jej elastyczność w dostosowywaniu rozwiązania do jej indywidualnej sytuacji finansowej. Przyjrzyjmy się przykładowi, aby to wyjaśnić. Wyobraźmy sobie wdowę, która otrzymuje własną emeryturę w wysokości dwa tysiące osiemset złotych miesięcznie. Jej zmarły mąż otrzymywał cztery tysiące złotych.
Zgodnie z nową ustawą może wybrać opcję pierwszą, zatrzymać swoje dwa tysiące osiemset złotych i doliczyć dwa tysiące złotych z emerytury męża, co daje łącznie cztery tysiące osiemset złotych, albo opcję drugą, otrzymać pełne cztery tysiące złotych od męża plus połowę swojej, czyli tysiąc czterysta złotych, co daje pięć tysięcy czterysta złotych miesięcznie. Mówimy o różnicach rzędu tysięcy złotych, które mogą radykalnie zmienić jakość codziennego życia. To nie symboliczny gest, to realne pieniądze, które pokryją koszty jedzenia, ogrzewania, leków, prezentów dla wnuków. To pieniądze, które przywrócą ludziom poczucie bezpieczeństwa. Ta reforma jest już nazywana największą zmianą w emeryturach rodzinnych w Polsce od trzydziestu lat. Rząd przedstawia ją jako kwestię sprawiedliwości i solidarności. Argument jest prosty: małżeństwa to związki partnerskie. Oboje partnerzy przyczyniają się do utrzymania gospodarstwa domowego, oboje przyczyniają się do gospodarki, oboje wpłacają składki do systemu. Gdy jedno z małżonków umiera, rodzina nie powinna być karana nagłą utratą połowy tego, co wspólnie zbudowali. Zamiast tego system powinien uznać, że żyjący małżonek nadal potrzebuje stabilizacji, a zgromadzony przez parę kapitał nie powinien rozpłynąć się w powietrzu. To jest moralny fundament tej reformy. Oczywiście, nic nie jest bez kosztów. Według Ministerstwa Finansów reforma będzie kosztować około dwanaście miliardów złotych rocznie. To ogromna kwota i naturalnie ludzie pytają, skąd wziąć na nią pieniądze. Rząd odpowiada, że fundusze zostaną pokryte dzięki rosnącym wpływom z podatków i stabilnemu wzrostowi gospodarczemu. Zwolennicy reformy twierdzą, że to nie tylko kalkulacja finansowa, ale także inwestycja społeczna. Argumentują, że umożliwienie wdowom i wdowcom godnego życia zmniejsza ubóstwo, zmniejsza zależność od pomocy społecznej i w dłuższej perspektywie stabilizuje społeczeństwo. Krytycy natomiast ostrzegają, że choć efekt krótkoterminowy jest pozytywny, długoterminowe obciążenie finansowe może stać się nie do utrzymania, jeśli gospodarka spowolni. Pojawiają się głosy sugerujące, że reforma powinna być wprowadzana stopniowo lub połączona z nowymi zachętami do prywatnych oszczędności emerytalnych. Ale niezależnie od debat, ustawa została uchwalona, a zmiany nadchodzą. Za tymi liczbami kryją się prawdziwi ludzie i prawdziwe zmagania. Przez dziesięciolecia wdowy i wdowcy, którzy stracili partnerów, byli nagle zmuszeni do drastycznego obniżenia standardu życia. Wyobraźmy sobie parę, która wcześniej otrzymywała razem, powiedzmy, siedmiotysięczny rok lub osiem tysięcy złotych miesięcznie. Po śmierci jednego z partnerów, osoba pozostająca przy życiu zostaje z kwotą trzytysięcznego roku lub trzech tysięcy pięciuset złotych. Z dnia na dzień ich sytuacja finansowa się załamuje. Nie są w stanie płacić tych samych rachunków, nie stać ich na to samo jedzenie, nie są w stanie pokryć kosztów leczenia. Niektórzy musieli nawet prosić dzieci o wsparcie finansowe lub ograniczać wydatki na podstawowe potrzeby. Reforma ma na celu położenie kresu tego typu tragediom. Jest to szczególnie ważne teraz, gdy rosną koszty utrzymania, gdy inflacja pochłania oszczędności, a koszty mediów i opieki zdrowotnej stale rosną.
Dla wielu seniorów ta ustawa może oznaczać: kto konkretnie skorzysta na tych nowych przepisach? Po pierwsze, wszystkie osoby, które osiągnęły wiek emerytalny, kobiety po sześćdziesiątym roku życia i mężczyźni po sześćdziesiątym piątym roku życia. Po drugie, osoby, które obecnie pobierają renty rodzinne, będą miały automatycznie przeliczone świadczenia. Po trzecie, osoby, które są już wdowami lub wdowcami i pobierały świadczenia w momencie wejścia ustawy w życie, również zostaną uwzględnione. Co ważne, nie będą musiały składać żadnych specjalnych wniosków. Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, automatycznie przeliczy i zrewiduje ich świadczenia. Ten automatyczny mechanizm jest kluczowy, ponieważ wiele osób starszych uważa biurokrację za trudną, zagmatwaną lub onieśmielającą. Ustawa została zaprojektowana tak, aby nikt nie został pominięty tylko dlatego, że nie wiedział, jak złożyć odpowiednie dokumenty. Nie chodzi tu tylko o dzisiejszych emerytów. Reforma ma charakter trwały. Dotyczy również wszystkich przyszłych przypadków. Każde małżeństwo, w którym jeden z partnerów umrze po trzydziestego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, będzie objęte nowym systemem. Oznacza to, że reforma nie jest tymczasowym programem pilotażowym ani premią polityczną przyznawaną w jednym cyklu wyborczym. To zmiana strukturalna, która ma trwać pokolenia. Każda para w Polsce może teraz liczyć na to, że w razie tragedii osoba, która ją przeżyła, nie pozostanie całkowicie bez ochrony. Organizacje społeczne od lat forsują tę reformę. Związki zawodowe, stowarzyszenia seniorów i grupy wsparcia organizowały petycje, kampanie i spotkania z politykami. Argumentowały, że poprzedni system był dyskryminujący i okrutny. Teraz, gdy reforma została uchwalona, organizacje te nazywają ją wielkim zwycięstwem, krokiem w kierunku prawdziwej solidarności społecznej. Tymczasem politycy opozycji wyrażają mieszankę poparcia i ostrożności. Uznają, że reforma jest sprawiedliwa i potrzebna, ale krytykują rząd za brak długoterminowych prognoz finansowych. Istnieje również wiele pytań praktycznych. Na przykład, czy każda wdowa lub wdowiec będzie musiał zdecydować, którą opcję preferuje? ZUS wyjaśnił, że każdy emeryt otrzyma indywidualną symulację pokazującą dwa możliwe scenariusze. Na podstawie tej symulacji dokona wyboru. Jeśli nie podejmą decyzji, system automatycznie przydzieli im opcję zapewniającą wyższą wypłatę. Ta siatka bezpieczeństwa gwarantuje, że nikt nie zostanie pominięty tylko dlatego, że był zdezorientowany lub wahał się. A co z podatkami? To już inna kwestia. Tak, wyższe emerytury oznaczają wyższy dochód do opodatkowania. Każda emerytura w Polsce podlega opodatkowaniu i składkom na ubezpieczenie zdrowotne. Ministerstwo Finansów zapowiedziało jednak wprowadzenie specjalnych ulg podatkowych dla osób pobierających renty wdowie w ramach nowego systemu.
Celem jest zapewnienie, aby dodatkowy dochód nie został w całości pochłonięty przez odliczenia. Szczegóły tych ulg podatkowych są wciąż dopracowywane, ale intencja jest jasna. Reforma ma przełożyć się na realne pieniądze w kieszeniach ludzi, a nie tylko na większe kwoty brutto, które później pochłonie fiskus. Reakcja wśród zwykłych ludzi była intensywna. Na forach internetowych, spotkaniach społeczności i w domach seniora ludzie rozmawiają o tym, jak ta reforma może zmienić ich życie. Niektórzy piszą, że w końcu będą mogli bez obaw płacić rachunki, kupować leki bez konieczności wybierania między jedzeniem a zdrowiem, a może nawet pozwolić sobie na drobne przyjemności, takie jak zabieranie wnuków do kina czy kupowanie prezentów. Inni wyrażają ulgę, że nie będą już musieli polegać finansowo na swoich dzieciach, co dla wielu było powodem do dumy i godności. Dla osób starszych, ceniących sobie niezależność, ta reforma jest wyrazem uznania i szacunku.